Witajcie moi mili, z tej strony Huntterr, kolejna miniseria The Surge dwa. W jedynkę nie grałem, wiem, że gra jest typu Dark Soulsowego, czyli po prostu giniemy do oporu, wkurzamy się ile wlezie, pokonujemy fabułę i gramy nową grę w kółko, więc żeby to nie przedłużać, będziemy ruszali. Co to jest miniseria? Miniseria są to gry, które będą mieli, miały maksymalnie trzy cztery odcinki, co nie znaczy, że muszą być trzy odcinki, mogą być dwa, może być jeden. I jakby kontynuacja tej gry zależy wyłącznie od Was.
What if machines were pure, a basic universal concept without morals or destiny?
Więc zapraszam na miniserię z The Surge dwa.
Yet because they are created by humans, inheriting all their countless imperfections, how could machines ever be better than us? Would they not, by design, follow the path of their creators and, in the end, fail?
My God, what is this? It's coming right at us. Are evasive maneuvers? Take evasive maneuvers!
Please brace for impact.
Okej. Nigdy w tą grę nie grałem. Wiem tylko tyle, że dwójeczka jest ym, tysiąckrotnie razy lepsza od jedynki, że jedynka była mocno, nie, mocno niedopracowana, ale zobaczymy, co jest w tej dwójce. Wiadomo, odpaliłem na chwilę, żeby sobie poustawiać wszystko i jeszcze jedną rzecz tylko muszę zmienić. Uff. I zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to pójdzie, jak to się będzie działo, grało i w ogóle. Mam nadzieję, że nie będzie źle, mam nadzieję, że nie będzie jakiejś tragedii. Losowa twarz, właśnie, weteran wojny może być. Ja tam nie mam nic do tego. I tak będziemy całe życie patrzyli na <laughs> plecy naszej postaci. Dwa miesiące później.
Medical report T S one. Our new patient has been in a semi-delirious state for weeks. The subject seems to be reliving traumatic memories of Flight two twenty-one. A girl and some sort of anomaly.
It's not over.
But this can't be true. There was only one survivor in the crash.
Na jakimś bloku operacyjnym się obudziliśmy. Uważaj. O! Już z grubej rury. Z tego co widzę. Trzeba się przygotować. Ciekawe, czy coś będziemy mieli do, do obrony. O, oczywiście poza pięśćmi. O! Co on wziął? Co, co on wziął? Ale mniejsza z tym, co on wziął. Ja muszę sobie tutaj mm, ustawić, o właśnie, o dziesięć procent więcej. I dobra. Moi drodzy, no to ruszamy z The Surge dwójką. Podnosimy kartę dostępu, personel medyczny, pozyskane.
Warden Garcia, we've located a major security breach.
Ogólnie gra jest dosyć... E, przełącz.
Robotic guards have been deployed.
E, kontrol blokuj. No dobra. Dobra, nie ma tragedii na razie. Chodźmy tu. Coś się wydarzy? Chyba nie. Tu coś jest. Nowe nagranie. O! Kolejny robot. Lepiej się obronić, o, go zaatakować. Więc dobrze. Jakiś wstęp mamy, porady. Możemy ruszać dalej. Tu? Nie, tu chyba. F. Uj, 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 uj. Niewesoło. Ucieczka z więzienia. Więc tak jak w Dark Soulsa, tutaj też zdobywamy, mm, tak jak były w Dark Soulsa dusze, tutaj jest złom. Co? Oj, tu jest koleś. Kurczę, ja tak mówię, co to idzie? Dobra. Yy, tu jest, zdobywamy złom. O Jezu. O Boże, będzie słabo. Zdobywamy złom.
Let's see what you got.
Uuu, można go zaatakować. No to chodźcie.
Nothing left.
Okej. Myślałem, że będzie coś typu, wiecie, backstab, coś takiego. A tu jednak nie było nic takiego. Tu coś jest? Nie, tu nic nie ma. Musimy zejść chyba na dół. O. O tak. Dobra.
Get lost, scumbag!
Wow, ej, ej, ej. Niebieski kolor, punkt pierwszej pomocy. Coś tutaj jest? Jakaś broń? No. Wow, <laughs> trochę to było przerażające. Nie, chyba nie ma nic tutaj. No to idziemy na kolejnego kolesia. Przełącz między aktywnymi celami. Zmiana celu. E, to jest tab? Przycisk? <gasps> Tab, to jest przycisk tabu. Boże, tabu, tabu.
Ah, fresh meat!
Wolę go szybko wyeliminować, bo jakiś tam duży typ szedł. No właśnie, ja się tego boję. On, on, co on ciągnie? Pręta? Jakiś atak masz więcej? A mogę cię zaś od tyłu na przykład i coś ci zrobić, czy nie? No uderz. Chyba się poddał, wiecie? Uznał moją wyższość i się poddał. Tutaj coś jest. Zobaczmy. I można je otworzyć tylko siłą. No to co? No to... O, <laughs> jaki słaby. Czyli co, będziemy mieli statystyki siły i tak dalej do rozwijania, rozumiem. O, Rage Doll jest, to, to spoko. Co my tu mamy? Cholerny kabel mi przeszkadza, w... utrudnia mi nagrywanie. Co tu jest?
Please, you gotta let me out.
No dobra, no to czekaj.
I'm not a criminal. Just an average Joe.
Ja chyba nie da rady cię wypuścić. Sorry. A tu? Co jest? Drzwi zaczaśnięte. Masz za mało siły. Dobra.
Did you find a rig to get me out?
Masz już ten kombinezon? Jaki kombinezon? Na razie to ja co? To mam chyba kitel pacjenta. Tutaj też nic nie ma. Ale dziwne, że w grze nie ma dodge'ów, nie ma uników. Ja tutaj, no nie wiem, no zobaczcie, no nie mogę nic zrobić, mogę tylko się blokować. O! What the fuck is this? Co on, co, co to karateka jest? Może poczekajmy, to jest trening. Może to się wyjaśni wszystko. Tam się jakieś drzwi otwarły. Dlaczego to są drzwi? Sprawdzimy sobie zaraz.
Thank God you're back. Please tell me you found a rig.
Co to jest? E, aha, skrót. Dobra. Dobra, blok, blok więzienny. Skrót, tutaj wszystko jest ok. Czy tutaj coś mogę zrobić? O, coś było, coś było, coś było. Tu, naruszenie bezpieczeństwa, zaobserwowano niezidentyfikowaną bestię. Tu odpalamy, obsługa drzwi, obs- obsłuż te drzwi. Obsłuż je, obsłuż je. Zbrojownia policji Jericho. What the fuck? Atakuj osłonięto.
Think you can mess with me? I'll kill you dead. Just like those damn cops.
O, jest głowa, dobra. Coś jeszcze? Jeszcze jakiś atak? What the fuck? Co to kurde było? Ja, ja, ja mogę teraz zabić. Raz, dwa, trzy. Uciekam, uciekam, bo to może mnie zabić. Raz, dwa, trzy.
Jest! Mamy to. Mamy to. Nie było, nie było tragedii. Coś tutaj jest do zebrania. Znaleziono kartę dostępu, odblokowano stanowisko medyczne. Chyba dobrze prze-, przeczytałem, nie jestem do końca pewien. Warning, security branch. A coś tu było? Nie, nie było nic. Tu? Mm-mm, zamknięte, wymaga karty dostępu. Dobra, to wchodzimy tu, bo to chyba jedyne miejsce, które mogę, bo tu są drzwi znowu, pewno siły nie będzie miał. Co tu jest? Yy, nagranie. Mhm. W tej chwili niedozwolona akcja. No dobra, coś tu jest. Stacja dobierania policyjnych egzoszkieletów. Stacja dobierania egzoszkieletów. Skorzystaj ze stanowiska medycznego, by odzyskać zdrowie, podnieść poziom, moc rdzenia i wytwarzać lub ulepszać wyposażenie.
Welcome, Officer Johnson.
No dobrze. Odblokowano nowe stanowisko medyczne. Uj, uj, jak z Dead Space'a dosłownie.
Rig installation in progress.
E, trwa instalo- instalowanie kombinezonu, moi drodzy. No dobra, dostaniemy kombinezon. Neuralink status. Gdzieś tam słowo widzicie, słyszałem już Neuralink, ale dobra. E, mogę sobie tu zwiększyć. Użyj złomu, by wejść na wyższy poziom i zdobyć punkty modułu do rozdzielenia na następujące współczynniki. Więcej zdrowia pozwoli ci przeżyć większą liczbę ciosów. Więcej wytrzymałości pozwala ci wykonać więcej działań, zanim będziesz potrzebować regeneracji. Każda bateria pozwala, pozwala ci odcinać kończyny wrogom lub używać implantów wstrzykiwania. Wyższa wydajność baterii wzmacnia zastrzyki. Na przykład zastrzyk sprawia, że odzyskujesz więcej zdrowia. Super. Możesz przejść bezpośrednio do interfejsu wyposażenia za pomocą e, tabu. E... Aha, czyli czekajcie, mam, by podnieść poziom potrzebuję trzysta osiemdziesiąt, ja mam pięćset, czyli co? Zdeponuj, dobra, zdeponuj. Nie, tu. Kurde. E... <laughs> Zdeponuj złom. I co? Dobra, mam dwa punkty. No to damy sobie punkt tutaj w życie i punkt w wydajność baterii. Wydaje mi się, jakie najbardziej sensowne aktualnie. Yy, wyposażenie. Yy, tu nie mamy nic. Tu nic, tu nic, tu nic, tu nic i tu nic. Implanty. Mamy dwa założone. Implanty to specjalne przedmioty, które wkłada się do odpowiednich miejsc na implant znajdujący się w egzoszkielecie. Każdy implant pochłania część mocy rdzenia, zapewniając efekty, specjalne efekty lub nowe zdolności. Implanty wstrzykiwane można też ulepszać za pomocą materiałów pozyskiwanych od pokonanych przeciwników, najczęściej poprzez odcięcie ich hełmów. Ulepszenie implantów zwiększa liczbę przechowywanych ładunków i można nawet odblokować ładunki, których można użyć przy wizycie w stanowisku medycznym. Implanty można zakładać i zdejmować w dowolnym momencie i miejscu. Nie wymaga to wizyty. O, to fajnie. Mamy jaki implant? Yy, obserwator omni zdrowia. Wyświetla pasek zdrowia i stabilności namierzonego wroga.
Wstrzykiwany, który przywraca zdrowie kosztem jednej baterii. Wpisy. Ucieczka z więzienia. Budzi się ze śpiączki w zakładzie karnym o zaostrzonym rygorze. Jesteś, jakieś stworzenie wtargnęło do kompleksu i wywołało zamieszki. Masz teraz szansę. Wydostań się, póki jest czas. I uwolnij Benjamina z jego celi. Otwarte zadanie. Uratuj Benjamina Burke'a z jego celi na policji Jericho. E...
Rig installation complete.
Ups, chyba wyszedłem. Ale dobra, jakoś wyglądamy fajnie teraz. Zobaczcie. Tylko te bronie jakieś taka dziwna. Ja bym wolał coś innego dostać. E, przełącz między aktywnymi celami. E, wybierz prawe ramię. Lewa noga, głowa, prawa noga, prawa noga. Prawe ramię jest? No i właśnie, i to jest... Lewa... Nie umiem tego robić. Wybierz prawe ramię z wyborem... A, czekajcie, wybierz... Ale jak to zrobić? Nie.
Stay vigilant. Stay strong. But most importantly, stay inside.
Aha. Mamy do wyboru korpus. Niżej nie mogę. To prawe, dół. Lewa noga, prawa noga, prawe ramię. Zaatakuj, gromadź energię, odetnij broń, pochłaniaj nam baterię. No dobra.
Have a nice day, officer.
Nie, nie mogę interakcji wejść. Coś z blokowaniem. Ej, mamy chyba unik. Jest unik, dobra. Mam ci odciąć. O, jest, F, F, F. Wow, ale brutality. Jest, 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 ale fajnie, fajnie, fajnie. Zdobyto dłuto z odzysku. Hihi, nowa broń? Nowa broń. E, lepsza broń, szybkość ataku jest zwiększona, impet jest mniejszy, pozyskiwanie energii jest większe i zużycie wytrzymałości jest kolosalne. Ale dobra, mniejsza z tym zużyciem wytrzymałości, moi drodzy. Aha, tniemy jak taka kaczka. A jakiś y, mocniejszy atak albo coś? Aha, a ten? Okej, gdzie to? Okej. Poczekajcie, poczekajcie, zobaczymy inaczej. Wytrzymałość się ładuje, przytrzymam, zużyję pasek i... Aha, czyli to jest po prostu jednorazowe zużycie. No dobra, coś było z F. Aha, dobra.
To mitigate the spread of a lethal nanite plague known as D-Frag, government forces have been working around the clock to evacuate one district after another.
Dobra, mniejsza z nim, walić go. Y, idziemy uwolnić tego byrka.
Stay vigilant. Stay strong.
Czy tam jeszcze sprawdzimy, co jest?
But most importantly, stay inside.
Ha? Zobaczymy, co jest tutaj. Chyba przejście do... Tam jest koleś. To chyba jest przejście dalej, moi drodzy.
Jericho City is under siege.
To nie będziemy tam szli. Blok więzień. O, koleś się odnowił. O, standard. Weźmy mu w głowę. O, głowa. Głowa! O, głowa! O. Jep. Dekapitalacja. Dekapit... Dekapitalacja. Dekapitulacja. Nie wiem, jak to się nazywa. Dobra, mniejsza z tym.
Thank God you're back.
Tu jest jego głowa.
Please tell me you found a rig.
Yy, co? Nie, mam kombinezon.
Shit. Thank you. I was beginning to lose hope.
Witam cię.
I'd love to repay you, but as you might guess, I hope I see you again. Ben Burke never leaves it.
Ben Burke nigdy nie zostawia swoich długów i spłaconych. Dokąd teraz idziesz?
I heard there's an evacuation camp in the city.
I co to jakieś obozy ewakuacyjne.
Gateway Bravo. I always wanted to be a search and rescue guy.
Yy, tak czy siak, jak trafiłeś do aresztu?
You heard about Creo, right? Damn government dudes came.
Yy, co się stało w Cryo?
Something like a power surge went through the whole system. I lost my whole team in there.
Okej. Wszystko w porządku?
No, damn it, I'm not okay. People are killing each other for... I can only pray we make it out in one piece.
Okej, do widzenia.
Come to the evac.
No dobra. Yy, idę jeszcze na dół, moi drodzy, a to dlatego, że... Ojej, że zginę. Lewe ramię. Lewa noga. Oj, oj. Czyli co? Yy, nie, nie rozumiem tylko jednej rzeczy. Yy, ja mam tutaj mm, odcinać po co te części ciała? Bo nie wiem. Nie wiem, po co mam te części ciała odcinać, więc jeśli ktoś z was ogarnia tą grę, byłbym wdzięczny, jakbyście mi napisali, naprawdę. Dlaczego mam odcinać konkretne części ciała? Rozumiem, odciąć prawą rękę, gdzie ma broń, bo można tą broń dostać, z tego co widzimy po tym dłucie, co mam. Ale ewakuowano dziewięćdziesiąt cztery zarażonych więźniów. Ale na przykład ogólnie po co to jest? Co to jest? Nagranie. Odtwórz nagranie. Eee, wpisy to są. No.
Hey, it's me. Uh, yeah. The number gave it away. I heard they offered you the job.
Sorry. I wanted to tell you at the right time. The right time? Open your eyes, Garcia.
Area at the center of the outbreak.
There's never gonna be a right time. Not anymore.
Stay vigilant.
It's, it's not gonna change anything between... I know, that's not... Not what this is about, okay? Just take care, okay?
Co to jest? Co to jest?
This thing is dangerous.
Jericho City is under
Forma miecza chyba, wiecie?
So am I.
Ale wasz Hunty słynie z tego, że on lubi coś ala sztylety. Aha, defibry-, defibrylator to jest. Ale ze względu na to, że w tej grze nie ma chyba sztyletów, to sobie będę mm, chodził właśnie z tym.
We'll talk.
Hmm, dobra, możemy pograć później. Mm, wpisy jeszcze jakieś mamy? Są zadania, nagrania. Tu. Oficjalne sprawozdanie lekarskie dotyczące tajemniczego pacjenta ściśle tajne. Szczegółowa reklama nowego egzoszkieletu.
You are now eligible to redeem your customized M G ExoRig Mark twelve. Surgery is a thing of the past. The new M G is faster, more powerful, and sleeker than ever. Once you strap it on, it'll meld with your molecules in a flash. The metamorphosis is so seamless, you'll neither know nor care which functions are still performed by your own body. Let M G take control of your nervous system and take back control of your life.
Więc moi drodzy, w tym miejscu sobie skończymy pierwszy odcineczek. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę. E, ogólnie fajna gra, Surge, nie wiem, jakoś super specjalnie wygląda. Odcinanie, kapitulacje, dekapitulacje, masakra, fajne, fajne, fajne. Ale tak jak mówię, miniseria, wszystko zależy od was. Być może nie tylko od was, bo jak w przyszłości będzie na przykład mniej, jakby to powiedzieć, mniej ciekawszych gier do nagrania, to prawdopodobnie będziemy mogli sobie powrócić właśnie do tych miniserii, żeby kontynuować sobie je. A ja w tym odcinku wam dziękuję. Trzymajcie się. Hej.